Wam pokażę takie fajne miejsce, co powybudowywali. <laughs> Dla ludzi po powodzi. I tutaj sobie ludzie mieszkają. I mają sobie mieszkania takie drewniane, takie konstrukcje. Proszę, o. Malutkie chatki takie, o.
Look, they have CR, private CR. Karon pa jud ka.
Mają sobie kibelki i prysznice.
2 weeks na day ka nya wa jud ka nisulti nako. Kay busy mo. Pwede diri mo puyo.
Zobaczcie, jak to wygląda wszystko.
Napay bakante diri.
Zlewy, nie zlewy.
Look, there's also some watching. <laughs>
No i zobaczcie, ludzie sobie kwiatki hodują wszędzie, gdzie się da.
Nasa bibang diri ay. Naramon sa dan.
Takie drewniane rzeczy.
Nakalagi ba yung gipuy ano? Bam! Charan! Wala. Sino ba? Sila. Sila ko.
Okno jest.
Ay.
304. Proszę, ogródek jest, kwiatki są.
Ikasulod ba oy? Ang papag mama. Wa man mi diri nagpuyo. Wa sa pa mo karon? Gikan na di ba? Hi. Gikan na di mo to?
Aj! A w środku takie mieszkanko wygląda tak.
O sa siya na. Asa ka na gisulti we? Bisa lagi ambot. Mo ni ang balay diri.
Łóżko jest, mosquito net jest, wszystko jest, co potrzeba.
Uy, basin mabutang ko na sa paradise ha? <laughs> No, my God, I'm so ugly. Come on.
No, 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 no.
No, you no, you put me down on your
<laughs> Smile! A tu wam chcę pokazać jeszcze inne rzeczy, takie inne chatki porobili, o. Proszę. Takie chatki. Sobie ludzie takie community utworzyli. Przypomina mi to trochę, życie tak jak było na tym. Jak oni to się nazywali? Cyganie. Budowali takie rzeczy. Fajnie.